Witajcie, moi drodzy. Ten filmik nie będzie polityczny. Idziemy z kumplem Rudym. Dziś robimy marsz poparcia dla zdrowego rozsądku. Chociaż jeśli chodzi o politykę, to ja swoich wyborów się nie wstydzę. W pierwszej turze głosowałem na doktora Artura Bartoszewicza, w drugiej na doktora Karola Nawrockiego. Były to wybory wcześniej zaplanowane, przemyślane, ogłoszone na tym kanale, skomentowane. Ale dziś idziemy natchnieni optymizmem, że ostatnim razem chyba 20 czy przeszło 20 kozaków znalazłem. Dziś optymistycznie biorę koszyk z nożykiem. Przecież się może okazać, że będzie słabo. Na pewno znajdę jednego grzyba, już znalazłem wczoraj na podwórku kozaka, ale jego zbiorę jako ostatniego, jak już wrócę. Bo nie ma sensu grzyba brać z podwórka i nosić do lasu. Natomiast liczę na to, że coś może się znajdzie, bo mokro jest, lało całą noc. Noce gorące, powinny grzyby rosnąć. A że ten rok jest przedziwny i rosną już od wiosny, no to piękna sprawa. No, obszedłem pierwszy najbliższy zagajnik tam od mojego domu. Nic nie było z grzybów. Drugi tam przy autostradzie, tam najdalej położony, odpuściłem. Jestem w trzecim, tu zobaczę. Rozejrzę się. Są ślimaki, winniczki. Pyszne grzyby, te pyszne, prawda, jadalne. Ale przypominam, od 20 maja do końca, od 20 kwietnia do końca maja wolno je zbierać. W pozostałym okresie są pod ochroną. Więc tylko można podziwiać. No oczywiście te dzikie, jak ktoś hoduje, to tam sobie może tam kiedy chce ich tam odławiać i zjadać. No nie. Dwa razy robiłem tam, dwa lata temu robiłem według przepisu z internetu w jakimś tam oleju ten, no to powiem, że nie za bardzo. Natomiast w zeszłym roku zrobiłem według mojego pomysłu i pyszne były. W tym roku im się upiekło, bo nie miałem czasu ich zebrać, sucho było, pochowały się, teraz powychodziły, ale teraz już nie wolno ich zbierać. No, chyba że Unia Europejska pozwoli całorocznie, jak już nam każe przejść na ślimaki i świerszcze. No tylko chciałem pokazać, że lało, jest mokro. Ja mam but wiejski, wielozadaniowy, wszechstronny, tak zwany gumofilc terenowy. Muszę powiedzieć, że kiedyś to z takiej twardej gumy robili ciężkie I nie bardzo się w tym chodziło. No. Znaczy można, pochodziło się parę minut, już się miało dość. Teraz to robione z takiej leciutkiej gumy. Wygodne są, przyjemnie się chodzi, tam faktycznie się nie odczuwa, że się ma buciory duże na nogach. Taka konkluzja, a ja tu się rozglądam za grzybami. No i oczywiście mój pies Reksio już w pierwszym zagajniku zobaczył, że jestem zapatrzony w runo leśne i dał nogę i sobie teraz alternatywny marsz robi. No. No ale on na ogół wraca. Wraca pod koniec mojego marszu i wracamy do domu. Mam nadzieję, że tym razem to będzie tak samo. No dosłownie przeszedłem, ja wiem, 7-8 kroków. Jest pierwszy kozaczek. No to jeszcze nie jest moje najlepsze miejsce. Także z pustym koszykiem nie wrócę na podwórku. A tam, przypominam, mam jednego czerwoniaczka. O. No jest koźlarz, babka, kozaczek brązowy. Obieram go i do kosza. Dosłownie kilka metrów. Przeszedłem, jest drugi, jest dobrze, proszę Państwa. I to taki już podrośnięty. W piątek tu chodziłem, go nie widziałem. Może go nie było, może był malutki. Grunt, że dziś go znalazłem. No, nożyk już będzie zaraz operował. Tutaj obieram, żeby brudu nie nosić. Dobrze, że koszyk wziąłem, to się nie będą tak gniotły, odparzały. Gdzieś już szedłem z przekonaniem, że na pewno coś będzie. No jak widać się nie pomyliłem. No moi drodzy, 2 metry jest trzeci, a tam dalej, o, widać jest czwarty. Także, no przecież ten to już tak przeżarty przez ślimaki, że nie ma co go zbierać. Nic, jeden odpada, ale ten jest, widzę, młodszy, zdrowszy, też obgryziony, ale jeszcze coś zostało z niego, można go zebrać. No moi kochani, tam już nic więcej nie było. Idę na kolejne, mam nadzieję, lepsze miejsce, ale tu jest nagroda za łażenie, bo przy samej drodze jest taka droga, ni to leśna, ni to polna. Przy samej drodze stoi wielki, wyrośnięty koźlarz babka. No. Korzeń mu się łamał, ale to nic. Do kosza i idę dalej.
Jestem już na moim takim ulubionym miejscu. Wprawdzie jesienne miejsce, ale w piątek tu było kilka ładnych kozaków. Dzisiaj chodzę i kiepsko bryndza. No ale po jakimś dłuższym łażeniu jest jeden kozaczek brązowy. Dobre i to. No i ten szalony kozioł sarny tu biega dookoła i dziwne odgłosy wydaje. No ale on niestety nie chce wyjść na otwarty teren, bo bym go nagrał albo zdjęcie mu zrobił. On tylko biega po krzakach i harczy dziwnie do mnie. Nie wiem, czy mu się kojarzę z samicą sarny, czy z jakimś grubym zwierzem, którego chcę odstraszyć. W każdym razie ja się go nie boję, on się chyba mnie trochę boi, bo boi się wyjść do mnie. No ale nieważne, zabieram kozaczka i tu się rozglądam. No parę metrów dalej dla odmiany jest gołąbek zielony, zwany też grynszpanowym, z tego co pamiętam. Nie jest to pierwsza liga grzybów jadalnych, ale mam kosz, bo to bardzo kruchy grzyb jest. Mam kosz, to śmiało mogę go wziąć. Odbiorę mu ten trzon i do kosza. W koszu jest już 5 kozaczków, będzie szósty gołąbeczek. Chodzę tu, chodzę, krążę, krążę. Kozaków nie ma, ale jest za to drugi gołąbek zielony. No, tylko ten pomrownik. Ślimaczysko na niego już wlazło. Dostał pstryczka. No, te takie ślimaki czarne, szare i te takie brązowe, nagie, bez muszli są trujące. Mają śluz, który jest trujący. Kaczki tylko je jedzą, łabędzie, ale to też muszą sobie dobrze wypłukać dziobami. Biorą do dzioba, płukają ze śluzu i połykają. Inne kury, indyki i tak dalej, jakby to jadły, to by się podusiły. Więc zabieramy kozaka do kosza. No tam pospacerowałem. Nic nie było. Tylko ten pierwszy gołąbek niestety od noszenia się porozwalał. Wyrzuciłem, dałem ślimakom. Jestem na kolejnym miejscu. No i tu jest młody kozaczek pomarańczowo-żółty, tak zwana pomarańczka. Zwany też osakiem, kraśniakiem, no, różne tam nazwy są regionalne. Grunt, że jest mały, jest, to znaczy, że urósł w tym momencie, jak mnie tu nie było.
A może jeszcze jakiś się znajdzie inny mały. A już pokrążę trochę, bo się zjajałem i czas wracać do domu. Już z godzinę spokojnie łazikuję. Więc dla zdrowia już spacer był, grzybów parę jest. Oczywiście po drodze jeszcze będę się rozglądał. A czy znaczy zdrowy rozsądek i rozum od tego napłynie? No powinien, bo tam na świeżym powietrzu się dotlenia mózg, organizm się dotlenia. Tłuszcz się wytapia, cukry się spalają w organizmie. Trójglicerydy też się redukują. I ogólnie ruch jest zdrowy. No. To też z głową i z umiarem, żeby sobie krzywdy nie zrobić niechcący. Dobra, koniec ględzenia, zabieram grzybka i ruszamy dalej. No w międzyczasie był kozak brązowy, ale tak obgryziony przez ślimaki, że nieładny. A tu mamy muchomorek rdzawo-brązowy, kiedyś nazywany mglejarką pochwiastą. Smaczny grzyb jadalny, blaszkowany. Też kruchy jak i gołąbek. Ale jak z koszykiem się chodzi, to śmiało można zbierać. Z koszykiem, z wiaderkiem. No, tam patrzę przed siebie. Jakieś 10 metrów przede mną chyba coś jest, jakiś grzyb, muszę podejść. No dobrze widziałem, są dwa grzybki, dwa te muchomorki rdzawo-brązowe. Jeden do kosza, drugi do kosza. Coś tam w koszu się dzieje powoli. No ale jakby były szlachetne grzyby większe, to by zapełniały szybciej. No ale nie ma co narzekać. To jest który, drugi, 3 czerwca. No, w maju zbieranie, w czerwcu zbieranie nie jest tak źle. Dobra, krążę tu już, kierując się stopniowo w stronę domu. No parę metrów dalej są olszówki, tu dwie, tu trzy olszówki, czyli nazwa oficjalna to jest krowiak podwinięty. Do lat 80. XX wieku uważane za jadalne, potem nagle odkryli, że coś tam w nich jest szkodliwego po długim, długoletnim spożywaniu. No i większość ludzi, w tym ja, przestała zbierać. Aczkolwiek znam takich, co zbierali, zbierają i mówią, że będą do śmierci zbierać i te rewelacje mają tam, gdzie mają. No, ja tylko pokazuję, że też tu rosną olszóweczki, już się pojawiły.
Krążę, krążę, chodzę. Nie ma, nie ma nic. W końcu jest jakiś kolejny młody kozaczek. Koźlarz babka, kozaczek brązowy. Bierzemy go. Idę w stronę domu. Kilkaset metrów i moja ulica. No nic, no ale tu się będę rozglądał. Wszystko co znajdę, zabieram. Już nie jest tak jak w piątek, że tak się szło i wszędzie były, czekały. Już muszę krążyć, muszę szukać. No ale znów lało, znów jest gorąco. Będą rosły grzyby. A to dopiero czerwiec. Aż strach pomyśleć. No tylko, że nieraz jest tak, że jak popada, popada, potem jak przywali wyż taki gorący, suchy, to wszystko na popiół tutaj wysuszy i będzie po grzybach i dopiero trzeba będzie czekać na jesień. Ale może będzie lepiej niż tak tutaj teraz czarno widzę. Dobra, zabieram tego ładnego kozaczka. No tu będzie oddzielne wideo. Jaszczurka żyworodna. Tu występują one. I na moim podwórku, i wszędzie wokół. O. Dała nura. Też już wyszły. No i przypominam, wszystkie płazy i gady są pod ochroną w Polsce. No i znów krążę, krążę, nic. Jaszczurka chyba, tak. No jest jakiś podrośnięty kozaczek. Brązowy koźlarz babka. Chociaż ślimak go tu trochę obrobił z jednej strony. No ale spory, ładny grzybek. Więc go zbieram. Tu jeszcze się rozejrzę. I do domu. Po drodze jeszcze dwa zagajniki, ale to takie tam, że tam jak coś będzie, to jak w ogóle coś będzie, to już jest sukces. A jeszcze z wiosną to mega sukces. No ale zobaczymy. Jest kolejny kozaczek. Młody, fajny. W międzyczasie trzy były w jednym miejscu, ale obgryzione. A ten jest ładny i nadaje się do filmu i do zdjęcia. O. No i bardzo dobrze. No już jestem blisko domu. Tu znalazłem gołąbki żółte. No ale ich nie będę zbierał, bo one nie zawsze są dobre, nieraz są gorzkie, a tu są nie dość, że być może gorzkie, to poobgryzane. Po prostu filmuję, żeby pokazać, że takie też się pojawiły grzyby w lesie.
No tu niespodziewanie jest jeden kozaczek, koźlarz babka, obgryziony, ale duży. A tam, o, nie wiem czy widzicie, pod brzuską, drugi jest duży koźlarz brązowy. Więc tego zabieram, pójdę po tamtego. No tu się nie spodziewałem, ale nie ma się co obrażać, że rosną w miejscu niespodziewanym, a przez które sobie idę, więc mogę pozbierać. Tamte dwa wziąłem, ale to proszę bardzo, kilka metrów dalej jest trzeci, też wyrośnięty. Ślimak mu gąbkę obrobił, zjadł, ale jest co wziąć. No. Nagle, niespodziewanie pod koniec grzybobrania zrobiło się intensywnie. No. Dno w koszyku zapełnione, szału grzybowego nie ma, ale jak na początek czerwca to jest to eleganckie grzybobranie. Nie ma co narzekać. No jestem już u mnie na podwórku, proszę bardzo, to jest rabata, gdzie będę zielnik robił. Tu mięta. Mięta ogrodowa już sama się rozrasta. Kępkę wysadziłem w zeszłym roku, proszę bardzo. Tu grzyby zebrane w lesie. O, tam truskawki, tam poziomki. A tu idziemy. I grzyb, o którym mówiłem, że on tu czeka na mnie. O, a nawet drugi się pojawił. Dwa czerwoniaczki. No. Także na tym kończymy, ja ich zabieram. Dwa kozaczki na podwórku. Myślałem, że jeden, ale drugi widzę, jeszcze urósł przez noc. I to cieszy. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Zachęcam do aktywności fizycznej, dotleniania się, ruchu w plenerze, czy w ogóle jakiegokolwiek ruchu, tylko z rozsądkiem, z umiarem, żeby sobie tam kuku nie zrobić, krzywdy, nie połamać się, nie naciągać, nie poodbijać narządów wewnętrznych od wściekania, skakania i tak dalej. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.